Walka z symbolami i zniekształcanie historii nie są zjawiskiem nowym. Bywali faraonowie wyklęci, wyklęci bohaterowie, wyklęte religie. Ale co miało przetrwać, przetrwało. Wojna krzyżowa. W Hiszpanii, gdzie nastroje społeczne wciąż niżej, rządzący lewicowcy wszczęli wojnę z krzyżem. Nieważne całe dzieje, w których krzyż grał rolę, dla współczesnych półgłówków jest Franco symbolem. Nic, że był kilka dekad znakiem pojednania. Dziś rzeczową dyskusję nienawiść przesłania. Jest wykaz, gdzie buldożer wyrwie symbol z ziemi. I co tam się pojawi? Stalin? Albo Lenin? Boję się, że się kiedyś naród zbudzi z kaca i krzyknie wielkim głosem: basta! Franco, wracaj!